Siemanko, znajdujemy się na siłowni, w siłowni w sensie, tu mamy szyk. To jest marakuja, mango. Jesteśmy trochę ospali, godzina późna. Testujemy, zerujemy dwa oczywiście, ale do połowy, czyli nie zerujemy.
Ty.
Godzina pokazana. Zap... O kurde lebele.
Ej, a wstrząsnąłeś?
Zapach... Tak, nie, nie wiem. Sprawdzimy na warze.
To zamknij i wstrząśnij.
Na warze. A można tak zrobić.
<laughs>
Tak jak w szkole pani Frana.
I drugie też, drugie też od razu.
Rozgrzewam nadgarstki, łokcie. Wszystko jest bez przypadku, tak?
Tak.
Zapach fatalny. Smak.
Podobno też średni.
Jak będzie średni, to będzie dobrze, tak? Ale nie wybrzydzamy. A psi. O cholera.
Ojoj.
Takie se. Ale już mi się oczy szerzej otworzyły. Połowa idealnie wypita. Ja miałem
A wydaje mi się, że więcej niż połowę zostawiłeś.
z proporcji byłem dobry, tak?
Tak?
Teraz mango.
I to jest kwestia.
Ale jest posmak paskudny, proszę państwa.
Tutaj możesz kapkę więcej.
No nie jest to. Nie jest to dobre.
A które lepsze?
O kurde, ale jest obrzydliwy posmak. To się wydaje lepsze, ale posmak jest... Trzymaj padawanie. I potem co? Zapraszam tu. Yoga bonito fu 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 fu. Freestyle, rzuć mi piłę, kamerzysto. Przyjęcie. Kierunek. Przyjmujesz synko. Joga bonito ja jest go.
Dobra, cut. Ej, za kim jesteś?
Are you talking to me?
No. <laughs>
Are you talking to me?
No. <laughs> Action.
Teraz ćwiczenie najważniejsze, recytowanie pada, pana Tadeusza siedząc na ścianie. Nie rzucaj obciążeniami. Coś tam. Minuta. Jak wytrzymam minutę.
Aha, no dobra.
Bliżej, bliżej. Na, na ten czas Wojski chwycił na taśmie przypięty swój róg bawoli. Długi, cętkowany, kręty jak wąż boa. Oburącz do ust go przycisnął, wzdął policzki jak banie, w oczach krwią zabłysnął, zasunął w pół powieki, wciągnął głąb pół brzucha.
I do płuc wysłał z niego mały zapis ducha i zagrał. Róg jak wicher wirowatym dechem. Niesie w puszczę muzykę i podwaja echem. Umilkli strzelcy, stanęli szczwacze, zadziwieni mocą, czystością, dziwną harmonią pieni. Starzec cały kunszt, którym niegdyś w lasach słynął, jeszcze raz przed uszami myśliwców rozwinął. Napełnił wnet, ożywił knie i dąbrowy, jakby psiarni w nie wpuścił i rozpoczął łowy. Ile?
trzynaście.
Bo po wgraniu była łowów histeria krótka, zrazu odzew dźwięczący rześki to pobudka, potem jęki po jękach skonał to psu granie, ale gdzieniegdzie ton twardszy, to grzmot, to strzelanie. Tu przerwał, lecz róg trzymał. Wszystkim się zdawało, że Wojski wciąż gra jeszcze, a to echo grało.
Dobra, dawaj jeszcze pięć. O, dobra, ale było, było, było.
Dipy.
Trzy dipy, trzy dipy. Dla widza, dla widza.
No widzę.
Kontroluj. Kontroluj. Za szybko. O kurwa, jakie masełko. Chłopie, co się dzieje? Co się dzieje? Ej, ej, ej. Dobra, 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 dobra. Nie, nie forsuj się. Nie forsuj się. <laughs> Proszę cię, przestań.
Co jest?
Dobra, i co?
Ech, mdlenie. Mdlenie.
Dobra, łyda dla widza. O kurwa. Dawaj, dawaj jeszcze raz. A. Piłkarzyk, tak?
A, już, już, zemdleję. Opie zemdleję. Siemanko, jesteśmy w Energylandii na urządzeniu Maximator. Będziemy wbijali Maxa. Tutaj proszę kamera. To musi dojść.
Maximator Cycling.
To musi dojść tutaj do, do końca.
Ej, ale nic nie widać na tym chyba.
Tu, tu.
E.
Tu widzicie? Tutaj jest jedna kreska.
Widać, widać, widać. Dobra, dobra, dobra.
Powiedz, czy widać?
Widać.
Dobra, odpalam maszynę. Ale jest lipa! Nie dam rady.
A. Dobra, co powiesz widzom?
One more, one more time.
One more shot?
One more shot. Kurde, jak to jest możliwe?
Teraz już, czy... Czy po
A rękami machałeś? Bo tu kamerzysta dał radę.
kamerzysta dał radę? Czy machałem rękami? Nie mam pojęcia.
Jest źle.
<laughs>
Jest naprawdę źle. Ale dawaj, jeszcze raz.
No ale co, że przetreningówka porobiła, czy o co chodzi? Dobra, dobra, dawaj jeszcze raz. To się kameruje. Daj mu, daj mu!
Nie dam rady.
Eee.
Jestem ciotą. Koniec.
Nie. <laughs>
Usuwam kanał.
Nie. Jeszcze się uda, jeszcze się uda.
Muszę powiedzieć, to się uda.
Wszystko przed nami. Dobra, znowu kamerzysta musi wziąć sprawę w swoje ręce.
Fucking shit, mate.
Recording. Robimy teraz ćwiczenie.
Mhm, jakie?
Stajemy na jednej nodze, na środku tego.
Step downy.
Step downy. Dajemy nogę tutaj. Do momentu, aż się zetnie paluszkami tutaj. I możemy kolano dać przed linię palców, bo wtedy się bardziej kolano aktywuje. Proszę mnie poprawić, jeśli mówię źle.
Tak. Lewa noga, której nie ćwiczymy, dajemy do tyłu w lekkim zgięciu i opadzie. Prawa noga schodzi w dół. Pilnujemy kolana, żeby nie uciekało do środka, żeby nie... Żeby wychodziło, żeby wychodziło prze, przed palce.
Wychodzi poza linię, widzę, że wychodzi poza linię.
No i tak, żeby druga noga dotknęła sobie leciutko podłogi i wychodzimy do góry. W ten sposób ćwiczymy stabilizację.
Oj.
Oj.
Znak na drugą nogę, nie? Żartuję. Nie ma poddawania się, co ty, co?
Ej, o kurwa, dobra, kolega za dużo przedtreningówki. Dobra. Jak to kolano pracuje? O, o, o.
Oj. A już.
Kontrolieren.
I na drugą nogę to samo zrobimy oczywiście. Dziękuję za uwagę.
Aha, po, pożegnaj się.